Siemanko, z tej strony Robson. Wtorek, dwunastego grudnia. Następna zapowiedź to już jest kolejka numer sześć fazy grupowej Champions League, Liga Mistrzów. Ostatnia kolejka, wlatuje zapowiedź. Dzisiaj gramy z Manchesterem United. Po blamażu we Frankfurcie pięć do jednego, następny wyjazd. Bayern gra dzisiaj na wyjeździe na Old Trafford. I dzisiaj są mecze takie. Lens gra z Sevillą, Arsenal podejmuje na wyjeździe w Eindhoven P S V, Union Berlin Real Madryt, Kopenhaga Galatasaray, Inter Real Sociedad, Manchester United Bayern Monachium, Napoli podejmie Bragę, Salzburg Benfica. To są dzisiejsze mecze wtorkowe, środowe mecze. Manchester City na wyjeździe gra z Zvezdą Belgrad, Lipsk, Young Boys, Antwerp, Barcelona, Atletico Madryt, Lazio, Dortmund, Paryż, Celtic, Feyenoord, F C Porto, Shakhtar, Newcastle United, A C Milan. I dzisiaj z United nie zagra Casemiro, Diallo, Eriksen, Lindelof, Malacia, Martinez, Mount, Jadon Sancho. Z Bayernu nie zagra Buchmann, Gnabry, który wypadł na trzy miesiące, Marusic, Sarr, Ulrich oraz Matthijs de Ligt. Typy na dzisiejszy mecz dwa czterdzieści pięć, jeden x, remis trzy sześćdziesiąt, porażka Bayernu dwa siedemdziesiąt trzy. To jest ostatnia kolejka Ligi Mistrzów. Zobaczymy, na kogo dzisiaj ten głąb Tuchel postawi. Zobaczymy, jak Bayern zareaguje na tą porażkę z soboty. Czy wygra dzisiaj, czy przegra. Przekonamy się dzisiaj. Oglądajcie dzisiaj mecz wieczorem. Ja dzisiaj też będę oglądał po pracy mecz. Co odpalę na telefonie, jak będę jechał do domu, później odpalę sobie bezpośrednio na laptopie. Przy piwku będę kibicował. Piątkowe zapowiedzi Champions League, przepraszam, Bundesligi wrzucę tradycyjnie w piątek. Bayern podejmie w niedzielę u siebie na Allianz Arena V F B Stuttgart. Już tym razem mecz się odbędzie. Miejmy taką nadzieję. W przyszłym tygodniu w środę dwudziestego podejmujemy na wyjeździe V F L Wolfsburg i koniec meczu na ten, na ten rok. Czy Bayern dzisiaj wygra, czy w niedzielę, to będzie oczywiście podsumowania tradycyjnie na bieżąco. Ale dzisiaj śledźcie mecz Mia Samia.
Z fartem, mordy, pozdrawiam. Żółwik, mija samija, piąteczka. Lecimy dzisiaj z kurwami z United. Mija san mija. Pokażę, pokazać dzisiaj twardy pazur i w końcu kurwa wygrać i gryźć trawę. Nie spać kurwa, tylko jazda z kurwami. Przypominam, jazda z nimi. Od początku. Gryźć trawę, gryźć trawę i Tuchel pajaców puść w końcu tela. Mija samija mordy. Do usłyszenia z fartem. Pozdrawiam. Hejo.